No to ogólnie siemano, jestem Sylveonik. Community Day na Magmara, ja również idę się spotkać z sobą. I co? Spoko Community Day, ja na długo nie będę. I no, widzimy się na miejscu. Chyba już zacznę. No to cześć, ja jestem Sylveonik, jestem już Sebą. Shiny Magmar? Nie.
Czemu?
Ale już się zaczęło, no.
Ale nie
Setka jaka była? Przypomnisz?
Jest 1023 chyba.
Okej. A na dziko to nie wiem, jaka setka. A.
Nie wiadomo.
Ta?
Nie wiadomo.
O. No to nie wiem, jak spotkacie, to się dowiecie. Questik oczywiście, ten daily questik jest questik za 3 zł. Ja sobie oczywiście kupiłem, bo jestem pay to win. <laughs> I co? Coś tam gada, ale mu się nawet usta nie ruszają. To dopiero jest talent. No i special questik to jest ten za 3 zł. A today jest ten dla każdego za darmo. 60 Great Balli jest w questie. Za darmo. Widzisz?
O, idealnie dla mnie.
<laughs>
Bole mi się skończyły po Meltanach.
Sadgę. I ja tak samo mówię, bo ja wczoraj boxa otwierałem.
Ja też.
Widzieliście dwa shiny Meltany, a to samo? <laughs> No, więc co?
0.
Ja prędzej chcę wykluwać jajka, tylko że siódemkę wstawiłem, więc to teraz muszę wykluć.
Ja dwójkę wstawiłem.
Pewnie on 4 shiny Magby, ja 0, więc no.
2.
Jak będziemy mieli shiniaka, to się po prostu widzimy, a ja nic nie widzę na oczy, bo jest zimno. Siema, jestem Sylveonik, widzieliście pewnie Community Day na Magmara. Ja za dużo nie mówiłem, nie miałem statywu i w ogóle mi się nie chciało nagrywać, ponieważ byłem z Sebą. Miałem taki wypad z Sebą. I tak. Chwila. Dwójki, dwójki, dwójki. W końcu wyklułem tą siódemkę. Jejku, jest 13. Czemu ja wstawiłem tą siódemkę do wykluwania? To jest straszne unlucky z mojej strony. Jest dwójka, może być Shiny Magby. Shiny Magby jest tutaj obok mnie. Chociaż nie wiem, czekaj, bo gdzie jest gra? Nie wiem. Nie wiem, gdzieś tu obok mnie jest Magby. Ogólnie fajny Community Day. Ja więcej nie będę już tych Magmarów łapał. Później będę się z sobą tradował na live, więc zapraszam 17:30 lub 18. Obok mnie pojawiają się fanarty, które dla mnie narysowaliście. Bardzo dziękuję. Na Discordzie wystartował konkurs, więc proszę sobie zobaczyć. Ja przy sobie się zaczynałem, ponieważ niezręcznie dla mnie było. Oraz nie wiem co, miałem rajda tutaj na Metagrossa, zrobiłem go. Próbowałem solo, nie udało mi się, bo nie miałem teamu przygotowanego, a ja wywaliłem czymś, co nawet nie jest super effective. Później sobie zrobiłem team. Ja wam pokażę. To był mój team. Tutaj zrobiłem mega ewolucję, bo mocniej biła.
Tutaj Groudon, on był kozakiem, a w sumie mój Garchomp też był kozakiem. I co? Nie wiem, co powiedzieć. Dzięki za odcinek. Jak coś złapię, to widzimy się na live, tam poinformuję. Pokażę, ile złapałem shiniaków. 3, 6, 9, 12, 14. Tak, 14 shiny. I dobrych IV nie mają. Ale ja sobie moje najlepsze ewoluuję. Ale to nie ma tych najlepszych. Możliwe, że ten jest pod ligę. Więc jego sobie ewoluuję. I sprawdzimy to. Bardzo ładny shiny, mi się podoba. Ale jeszcze na Magbiego poluję. Ja chcę Magbiego. Ogólnie jak robiłem rajda na Metagrossa, to... O, jaki jest ładny. Ale jest ładny. Jak robiłem rajda na Metagrossa, to został 1% i musiałem na 1% łapać. Sprawdźmy. Kompletnie nie trafiłem. <laughs> Ja nie potrafię, jestem za słaby. Ale no, został ewoluowany. Chcę wam jeszcze, widzowie, podziękować. Dzięki was, dzięki donatom, dzięki Soul Silver, dzięki Rozkręcony oraz reszta, co jest na top donate oraz którzy wysłali donate, bo dzięki was będą w końcu jakieś fajne streamy. I wiecie, co to może być? Wiecie, co ja mam w ręce? Taram! Pokémon Sword! Ale się z niego cieszę. Mam nadzieję, że już dzisiaj będziemy w nie grać, ale nie wiem. No i co, bardzo wam dziękuję, bo Pokémon Sword to było moje marzenie. Ja chciałem je mieć, ale się poddałem, ponieważ to drogo kosztowało. Nie wiedziałem nawet, czy jeszcze wtedy będę miał Switcha, jak to wychodziło. I ogólnie jest ładny. Ja mam wersję Sword, a nie Shield, ponieważ była Sword w sklepie, z czego się cieszę, bo mi się bardziej podoba ten z mieczem legendarny. Ja się w ogóle na generacji ósmej nie znam. Wiem tylko, że Grookey, Scorbunny, Sobble i tylko tyle. Moja wiedza się kończy. Więc z wami będę poznawał tę generację. No i co, zapraszam dzisiaj na live'a. Będę shiny huntował, będę dużo shiny huntował. Shiny hunting to moja ulubiona rzecz, co może mnie spotkać. I później będę sobie zbierał na DLC na live'ach. Więc co, ja wam dziękuję za odcinek. Łapka w górę, subskrypcja, żegnam się z wami. No i co, to chyba tyle. Zapraszam na Discorda, cześć. Cześć! Szukasz może serwera Discord, gdzie można łapać Pokemony, tradować się nimi lub nimi walczyć? Świetnie się składa. Ostatnio z moją administracją założyłem serwer Discord, w którym można te rzeczy robić. Na serwerze mogą się pojawić Pokemony jak Pokemony legendarne, mityczne, ultrabestie, Pokemony shiny, ale i również zwykłe Pokemony, takie jak na przykład Garchomp lub również i Weedle. Zapraszam na serwer, to siebie nic nie kosztuje, ale jest jeszcze dodatkowa ranga, którą można mieć za 10 zł donate lub cena będzie się zniżała lub zwyższała, zależy. Ranga VIP ma przydzielone kanały dla siebie. Osoby bez rangi VIP nie mogą tam dołączyć. Ranga VIP ma Pokemony jedynie dla siebie.
Pisząc, Pokemony pojawiają się na dziko, ale mogą się pojawić również na randze VIP. Bez rangi VIP nie możesz tam łapać. Ranga VIP będzie jeszcze stopniowo ewoluować. To tyle. Zapraszam na serwer Discord, który znajduje się w opisie lub tutaj jest link. Jak dołączyłeś i jesteś nowy, polecam przeczytać regulamin. Ja już nie przeszkadzam. Miłego oglądania. Cześć!